Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Mariusz Chmielewski. Jestem właścicielem firmy F U Grom z Elbląga. Nasza firma oprócz zajmowania się systemem monitoringu, zabezpieczeń samochodów, G P S-ów w samochodach, zajmuje się też transportem V I P. I tutaj chciałbym Państwu pokazać, e, ostatni chyba z moich nabytków, jakim jest właśnie Hummer H dwa wersja Individual. E, jest to wersja bardzo nietypowa jak na Hummera, ponieważ jest to samochód ospoilerowany, wyglądający, no, jak Państwo widzą, troszeczkę inaczej niż Hummery jeżdżące po Polsce. Nie wiem, czy nie jest to nawet jedyna wersja w Europie. E, pokażemy Państwu tak troszeczkę środek tego auta. Deska rozdzielcza wysadzana kryształkami Swarovskiego. Jest to naprawdę coś, co się nie spotyka w tych samochodach. Cały lakierowany na czerwono. No, oczywiście nawigacja, sprzęt grający, podsufitówka, wszystko czerwona skóra. No i teraz chciałbym Państwu pokazać tył tego samochodu. Tu jest wykonana zabudowa na limuzynę z dwudziestodziewięciocalowym telewizorem, barkiem i takimi drobiazgami, jak to przystało w limuzynie. Oczywiście auto ma cały pakiet chrom i to nie pakiet chrom, jaki jest sprzedawany gdzieś tam u nas, takie <clears throat> pseudochromy. Tu jest wszystko, co w tym pakiecie powinno się znajdować. Auto, bardzo ważna rzecz, auto jest dostosowane do europejskich warunków. Tu nie ma czegoś, co w dziewięćdziesięciu procentach powoduje, że pierwszy patrol policji zabiera nam dowód rejestracyjny, na przykład za lampy lub pomarańczowe obrysówki. Wszystkie lampy są lampami z polską homologacją. Wszystkie obrysówki są w kolorach tak, jak powinny być, czyli z przodu białe, z tyłu czerwone. Kierunkowskazy oczywiście pomarańczowe, więc auto jest naprawdę zrobione tak, żeby można było tym autem jeździć, żeby nikt się do nas nie przyczepiał, no i żeby było przede wszystkim bezpieczne i legalne. Dobrze, tutaj przejdziemy w koło. No, dość duży samochód, więc trochę się go trudniej obchodzi. A chcielibyśmy Państwu pokazać środek może z tej strony. O właśnie. Tak wygląda wnętrze tego auta od tyłu. No niestety chyba przy tym dużym świetle będzie to dość ciężkie do pokazania. W środku jest po prostu troszeczkę za ciemno chyba. Okej, dobra. Autko to można wynająć na wesele, czy na inną uroczystość, czy też po prostu, żeby sobie pojeździć trochę po mieście. No, w tle widzicie Państwo jeszcze jedną moją zabawkę, która też jest na YouTubie pokazana.
Cena wynajmu tego auta kształtuje się, no i tu jest haczyk. Do pierwszego sierpnia mamy promocję, będzie to tylko i wyłącznie osiemset złotych za imprezę weselną, pod warunkiem, że wesele jest w Elblągu i że auto nie zrobi więcej jak trzydzieści kilometrów. W przypadku innych odległości czy miejscowości proszę się kontaktować pod numerem pięćset dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt jeden osiemset pięćdziesiąt osiem. Dogadamy się. A powiem jeszcze tyle, że Hummer ten jest też autem przeznaczonym do sprzedania. Co prawda planowany odbiór tego auta miał nastąpić po dwudziestego sierpnia, no ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę się kontaktować. Myślę, że będziemy mogli rozmawiać. Cena za to autko, myślę, że sto sześćdziesiąt tysięcy to będzie taka optymalna, minimalna, żeby go sprzedać. No i dodam tylko, że jest to rocznik dwa tysiące siedem silnikiem sześciolitrowym. Nie ma gazu, nie ma nawet opcji, żeby tu wstawić gaz, nie ma gdzie. Jeśli ktoś chciałby to auto w wersji normalnej, czyli z tyłu z kanapą, oczywiście mam do tego tylną kanapę, dam w komplecie, może ktoś sobie ją wsadzić i mieć zwykłego, normalnego Hummera w środku. Dziękuję bardzo, do widzenia.